Pierwsza z tych piosenek nosi tytuł Czerwony autobus. Jest to ostatnia piosenka, jaką napisałem w Polsce przed wyjazdem do Francji w październiku osiemdziesiątego pierwszego roku. Piosenka ta jest opisem obrazu Bronisława Wojciecha Linkego pod tym samym tytułem. Obrazu namalowanego w latach pięćdziesiątych w Polsce jako komentarz do epoki stalinowskiej w kraju. Piosenka jest, jak powiedziałem, napisana w październiku osiemdziesiątego pierwszego roku i oczywiście komentuje rzeczywistość współczesną jej powstaniu. Pędzimy przez polską dzicz, wertepy, chaszcze błota, patrz w tył, tam nie ma nic. Żałoba i sromota, patrz w przód, tam raz po raz, cel mgłą niebieską kusi, tam chce być każdy z nas, kto nie chce, chcieć się musi. W czerwonym autobusie, w czerwonym autobusie, w czerwonym autobusie mija czas. Tu stoi młody Żyd, nos zdradza, Żyd czy nie Żyd, i jak mu było wstyd, że mimo wszystko przeżył, a baba z koszem jaj już szepce do człowieka, wie o tym cały kraj, że Żydzi to bezpieka, więc na co jeszcze czekasz, więc na co jeszcze czekasz, więc na co jeszcze czekasz, w mordę daj! Inteligentna twarz, słucha zamiast mówić, to otulony w płaszcz, trzy zamiast spluwy, a kierowniczy układ czerwony wiodąc wóz, bez głowa dzierży kukła, generalissimus, dziełem tych dwóch marszruta, dziełem tych dwóch marszruta, dziełem tych dwóch marszruta, luz i mus. Za robotnikiem ksiądz, za księdzem kosynierzy, i ktoś się modli klnąc, ktoś bluźni, ale wierzy, a robotniczy herszt kapować coś zaczyna, więc prosty robi gest i rękę w łokciu zgina, nie ruszy go lawina, nie ruszy go lawina, nie ruszy go lawina, mocny jest. A z tyłu stary dziad w objęcia wziął prawiczkę, złośliwy czyha czart, w nadziei na duszyczkę, upiorów mały rząd, zwieszony u poręczy, w żyły nam sączy trąd, zatruje i udręczy, za oknem Polska w tęczy, za oknem Polska w tęczy, za oknem Polska w tęczy, jedźmy stąd!